Już za kilka tygodni pierwsi kierowcy przejadą tunelem w Świnoujściu.
W drugiej połowie czerwca już trwa wielkie odliczanie.
Pozwoli on odciążyć promy, które do tej pory były jedynym środkiem transportu pozwalającym dostać się z wyspy Wolin do centrum miasta. To wielki sukces rządu, twierdzą politycy Prawa i Sprawiedliwości. I są raczej w błędzie. Z jednej strony niektóre decyzje polityków PiSu zbliżyły nas do finansowania tej inwestycji, ale z drugiej strony inwestorem jest gmina miasto Świnoujście. Co więcej, politycy PiSu zwracają uwagę na to, że Donald Tusk był przeciwny inwestycji,
Nie miałem wtedy pieniędzy, taka jest prawda.
a przetarg rozpisano za jego rządów w 2014 roku. Pieniądze na tunel poszły ze środków Unii Europejskiej i własnych środków miasta. Wielki sukces rządu? Nie sądzę.